Zostawili mnie samą na ulicy obcego kraju podczas rodzinnych wakacji. Ale kiedy wrócili do domu, nie mieli już domu. Od momentu, gdzie Kinga Nowak skończyła osiem lat, jej matka powtarzała jedno zdanie jak mantrę. Zobaczysz, pewnego dnia pojedziemy całą rodziną na prawdziwe wakacje, daleko, do Hiszpanii. Przez lata brzmiało to jak bajka opowiadana przed snem. Ale teraz, mając czternaście lat, Kinga po raz pierwszy uwierzyła, że to się naprawdę wydarzy. Gdy samolot oderwał się od pasa startowego lotniska Chopina, a pod nim znikała Warszawa, czuła dreszcz ekscytacji, który rozchodził się po całym ciele. Marta i Tomasz, jej rodzice, siedzieli obok niej, choć już wtedy między nimi wisiała napięta cisza. Z przodu, na drugim końcu rzędu, jej starszy brat Filip z słuchawkami na uszach zdawał się być zupełnie nieobecny. Nie patrzył na nią ani razu od wejścia na pokład. Od miesięcy ich relacja była lodowata, a Kinga nauczyła się już nie próbować jej naprawiać. Miała cichą nadzieję, że wspólna podróż może wszystko zmienić. Lot do Barcelony był krótki, ale chaotyczny. Marta zapomniała o rezerwacji taksówki, Tomasz zgubił dokumenty wynajmu apartamentu, a Filip narzekał na brak zasięgu w telefonie. Już w hali przylotów lotniska El Prat wybuchła pierwsza kłótnia. O klucze, o mapę, o to, kto miał sprawdzić adres. Kinga, wpatrzona w ludzi mówiących innym językiem, z walizką większą od niej samej, poczuła pierwszą falę rozczarowania. Apartament znajdował się w dzielnicy Eixample, na piątym piętrze starej kamienicy. Widok z balkonu zapierał dech, w oddali migotało morze, a na horyzoncie majaczyły kontury wzgórz. Kinga próbowała odnaleźć w tym pięknie obietnicę magii, o której mówiła matka. Ale już pierwszego wieczoru zdała sobie sprawę, że nikt nie pyta jej o zdanie. Kiedy zaproponowała spacer po plaży, Marta odparła, że jest zbyt zmęczona, a Tomasz rzucił, że trzeba zaplanować zwiedzanie porządnie, nie na chybił trafił. Filip zamknął się w pokoju z laptopem. Przez następne dni plan dnia dyktowali dorośli. Zwiedzali Sagradę Familię, ale z pośpiechem, bo Tomasz chciał zdążyć na mecz w barze. Poszli do parku Güell, ale Marta narzekała na upał. Filip tylko robił zdjęcia na Instagram i nie rozmawiał z nikim. Kinga czuła się coraz bardziej jak piąte koło u wozu, niepotrzebna, niezauważona. Raz próbowała wtrącić się w rozmowę o tym, co zwiedzić następnego dnia, ale Marta przerwała jej. Kinga, dorośli decydują. Szóstego dnia, gdy w planie były słynne Rambles, Kinga postanowiła się nie narzucać. Podążała za grupą, trzymała się z tyłu. Słońce paliło, tłum był gęsty, zapach ulicznych potraw mieszał się z perfumami turystów. Zatrzymała się na chwilę przed witryną sklepu z kolorowymi wachlarzami. Jeden z nich przypominał jej rysunki, które robiła w zeszycie podczas nudnych lekcji.
Na krótką chwilę zapomniała o wszystkim, o bracie, który jej unikał, o rodzicach, którzy nie słyszeli jej słów. Gdy oderwała wzrok od wachlarza i rozejrzała się, nikogo już nie było. Nie było Filipa z czapką z daszkiem, nie było głosu matki, który tak często przebijał się przez szum miasta. Ulica, którą chwilę wcześniej dzielili, była teraz obca. Ruszyła przed siebie, najpierw spokojnie, przekonana, że muszą być tuż za rogiem. Ale każdy zakręt przynosił nowe twarze, nowe kawiarnie, nowe języki. Ludzie mijali ją, zajęci swoimi sprawami. Przez chwilę myślała, że to tylko głupi żart, może schowali się gdzieś, by ją przestraszyć. Ale minęło dziesięć minut, potem piętnaście, potem pół godziny. Serce zaczęło bić szybciej. Kinga sięgnęła do kieszeni, telefon został w apartamencie, naładowany, ale bezużyteczny, skoro nie pozwolono jej go nosić im, bo zgubi albo ukradną. Portmonetka z kieszonkowym, też plecaku, który Filip miał nieść. Została tylko ona, letnia sukienka, słońce i miasto, którego języka nie znała. Usiadła na ławce pod drzewem, ręce jej drżały. Próbowała sobie przypomnieć drogę do mieszkania, ale wszystko było takie podobne. Rambles, Gaudi, turystyczne sklepy plątały się w głowie jak w kalejdoskopie. Chciało jej się płakać, ale w środku coś mówiło. Nie płacz, może cię znajdą, zaraz wrócą. Minęła godzina, potem dwie. Słońce zaczęło zachodzić, a z każdym cieniem w sercu Kingi rosła ciemność. Z każdą godziną spędzoną samotnie na ulicy Kinga czuła, jak coś w niej się łamie. Najpierw to była złość na Filipa, że nawet nie zauważył jej nieobecności, na rodziców, że jak zwykle byli zbyt zajęci sobą, by ją widzieć. Potem przyszło otępienie, jakby ciało i umysł postanowiły odłączyć się od tej rzeczywistości. Siedziała na tej samej ławce, z oczami wbitymi w ziemię, niezdolna, by ruszyć się z miejsca, choć z każdą minutą czuła się coraz bardziej przezroczysta dla mijających ją ludzi. W pewnym momencie starszy mężczyzna podszedł do niej i coś powiedział po hiszpańsku. Kinga nie zrozumiała ani słowa, tylko pokręciła głową, starając się wyglądać spokojnie, choć w środku wszystko w niej krzyczało. Mężczyzna odszedł. Potem jeszcze kilka osób próbowało się z nią skontaktować. Jedna kobieta podała jej butelkę wody, inna wrzuciła drobne do dłoni. Ale nikt nie mówił po polsku, a ona nie była w stanie wypowiedzieć ani jednego zdania w żadnym innym języku. Nadchodził wieczór, ulice zaczęły pustoszeć, światła w witrynach przygasały. Wtedy właśnie kobieta, na oko około sześćdziesięcioletnia, siwymi włosami i lekkim akcentem w głosie, odezwała się nagle po polsku. Kochanie, wszystko w porządku. Skąd jesteś? Kinga uniosła głowę tak gwałtownie, jakby ktoś wyrwał ją ze snu. Z Warszawy, odpowiedziała, głos jej się łamał. Co ty tutaj robisz sama o tej porze? Kinga nie odpowiedziała od razu. Próbowała ułożyć w głowie wersję wydarzeń, która nie za tak absurdalnie, jak to wszystko się wydawało. W końcu wyszeptała. Zgubiłam rodzinę. Kobieta przedstawiła się jako pani Danuta. Mieszkała w Barcelonie od ponad trzydziestu lat. Miała tu rodzinę, wnuki, ale nigdy nie zapomniała ojczystego języka. Gdy tylko zorientowała się, że Kinga nie ma dokąd pójść, zabrała ją do swojego mieszkania na przedmieściach, gdzie czekała na nie pachnąca zupa i ciepły koc. Pierwszej nocy Kinga spała jak kamień, przerywając sen tylko na krótkie chwile, gdy w głowie rozbrzmiewał głos matki lub echo dźwięków ulicy. Rano, kiedy otworzyła oczy i zobaczyła jasne firanki, zupełnie inne niż te z apartamentu w Eixample, zrozumiała, że wszystko się zmieniło. Pani Danuta próbowała skontaktować się z konsulatem, ale nikt nie zgłaszał zaginięcia dziecka z Polski. Kinga była zbyt wyczerpana, by pytać o szczegóły. Przez kolejne dwa dni kobieta zrobiła wszystko, co mogła. Zadzwoniła do kilku lokalnych stacji radiowych, wysłała wiadomości do grup polonijnych w mediach społecznościowych. Opisała sytuację w komentarzu pod postem o zaginionej dziewczynie w Barcelonie. Dopiero wtedy historia zaczęła nabierać rozgłosu. Tymczasem w apartamencie, gdzie przebywała rodzina Nowaków, atmosfera była gęsta jak nigdy. Filip twierdził, że Kinga poszła z nimi do sklepu. Tomasz obwiniał Martę, że nie liczyła dzieci przy każdym postoju, a Marta wciąż powtarzała, że to przecież tylko chwila. Dopiero późnym wieczorem, gdy dotarli z powrotem do mieszkania i Kinga nie pojawiła się ani w łazience, ani w kuchni, ani w salonie, zdali sobie sprawę, że nie ma jej z nimi od ponad pięciu godzin. Boże, zostawiliśmy ją tam, szepnęła Marta, blada jak ściana. Filip zaczął przeszukiwać media społecznościowe. Tomasz szedł na dół i ruszył w stronę Rambles. Przeszukiwali sklepy, pytali przechodniów, nawet pokazali zdjęcie na ekranie telefonu ochroniarzowi z pobliskiego centrum handlowego. Nikt nic nie widział. Następnego dnia zgłosili zaginięcie na policji. Konsulat zareagował szybko, ale procedury były żmudne. Pytania powtarzały się w kółko. Gdzie była ostatnio widziana, w co była ubrana, czy miała przy sobie telefon. Marta nie potrafiła powstrzymać łez. Tomasz miał czerwone oczy, a Filip zaciskał usta, jakby bał się, że każde słowo pogorszy sprawę. W międzyczasie w mediach społecznościowych pojawił się post. Znalazłam dziewczynkę z Polski na Rambles, była sama i przerażona. Jeśli ktoś zna tę rodzinę, proszę o kontakt. Zdjęcie zrobione z ukrycia przedstawiało Kingę siedzącą na ławce, z ramionami zaciśniętymi wokół kolan. Zdjęcie szybko się rozprzestrzeniło. Komentarze zaczęły się mnożyć. Ktoś napisał, że zna panią Danutę, ktoś inny podał jej nazwisko. Kilka godzin później konsulat już wiedział, gdzie przebywa Kinga.
Wysłano do niej opiekuna prawnego, rozpoczęto procedury umożliwiające spotkanie z rodziną. Ale przez cały ten czas Kinga nie zadawała pytań o rodziców. Nie pytała, czy dzwonili, czy płakali, czy jej szukali. Jej spojrzenie było puste, odległe. Pani Danuta próbowała delikatnie pytać, czy tęskni, czy chce wrócić, ale dziewczyna tylko wzruszała ramionami. Nie czuła już strachu, czuła pustkę, jakby ktoś w niej zgasił światło. Rodzina Nowaków wróciła do Polski dwa dni po odnalezieniu Kingi. Choć konsulat zapewnił, że dziewczynka jest bezpieczna i przebywa pod opieką tymczasową, powrót nie był wypełniony ulgą. W samolocie Marta siedziała w milczeniu, wpatrzona w chmury, jakby szukała w nich odpowiedzi na pytania, których nie potrafiła wypowiedzieć. Tomasz trzymał dokumenty, ale jego dłonie drżały, a Filip zajął miejsce przy oknie, milczący i zamknięty w sobie. Po wylądowaniu w Warszawie mieli tylko jedno marzenie – wrócić do domu, zamknąć drzwi, schować się przed światem. Ale kiedy dotarli na ulicę, na której stał ich blok, coś było nie tak. Policyjna taśma, czarne ślady sadzy na elewacji i sąsiadka, która wyszła jej naprzeciw szeroko otwartymi oczami, wszystko to zwiastowało coś złego, coś o wiele gorszego niż zmęczenie podróżą. Pożar był wczoraj w nocy, powiedziała sąsiadka, pani Kalina, trzymając Martę za rękę. Od zwarcia pralce. Całe mieszkanie spłonęło. Strażacy mówili, że konstrukcja jest niestabilna. Nie można wejść. Marta osunęła się na ławkę, nie wydając siebie dźwięku. Tomasz zacisnął szczęki, próbując zachować spokój, choć jego wzrok przeskakiwał z okna na okno, jakby szukał dowodu, że to wszystko to tylko zły sen. Zostali z niczym. Ubezpieczenie mieszkania wygasło trzy miesiące wcześniej. Tomasz miał je, ale z powodu napięć i wydatków związanych z wakacjami zapomniał. Dokumenty, pamiątki, ubrania, zdjęcia, wszystko zostało strawione przez ogień. Mieszkanie, w którym Kinga stawiała pierwsze kroki, gdzie Marta trzymała notatki ze studiów, a Filip przez lata prowadził swój tajny zeszyt z rysunkami, przestało istnieć. Tymczasowo zatrzymali się u siostry Tomasza, Ewy, w małym dwupokojowym mieszkaniu na Pradze. Warunki były trudne, materac na podłodze, brak prywatności, napięcia przy każdej próbie rozmowy. Marta zamykała się w łazience, by płakać. Tomasz całe dnie spędzał na telefonie, próbując załatwić formalności, a Filip zniknął za ekranem laptopa, jakby od świata odgradzała go szklana szyba. Jednak największą nieobecną była Kinga. Jej brak był odczuwalny na każdym kroku, w pustym miejscu przy stole, w ciszy poranka, w spojrzeniach, które kończyły się na zamkniętych ustach. Marta co noc przeglądała telefon, czekając na wiadomość od konsulatu, na znak, że dziewczynka wraca. Ale nie było żadnych wieści.
Czwartego dnia, gdy Tomasz próbował zadzwonić do ambasady, usłyszał, że Kinga nadal przebywa w Barcelonie, pod opieką pani Danuty i że kontakt z nią jest możliwy dopiero po decyzji opiekuna tymczasowego. To był cios, którego się nie spodziewali. Ale to nasza córka, krzyknął Tomasz do słuchawki. To pomyłka. To wszystko przez jeden błąd. Rozumiemy państwa sytuację, odpowiedział urzędnik chłodnym tonem, ale sprawa została przekazana do sądu rodzinnego w Hiszpanii. Kinga nie została oddana w opiekę na mocy jednego podpisu. Trzeba wykazać, że warunki są bezpieczne. Tomasz nie odpowiedział. Opuścił telefon i usiadł na skraju łóżka, czując, jak wszystko, co budował przez lata, wymyka się z rąk. Wieczorem, podczas cichej kolacji przy kuchennym stole Ewy, Marta odezwała się po raz pierwszy od godzin. Myślisz, że ona w ogóle będzie chciała wrócić? Nikt nie odpowiedział. Filip spojrzał na matkę, potem spuścił wzrok. Wiedział, że pytanie było bardziej wyrzutem sumienia niż prośbą o opinię. Tego samego dnia, w Barcelonie, pani Danuta odebrała telefon z Polski. Informowano ją o sytuacji Nowaków, o pożarze, o braku mieszkania, o tym, że będą potrzebować czasu, by stanąć na nogi. Kobieta nie skomentowała. Spojrzała na Kingę, która siedziała w jej salonie z kubkiem herbaty i szkicowała coś na kartce. Twoi rodzice wrócili do domu, powiedziała delikatnie. Do jakiego domu? Zapytała cicho Kinga, nie odrywając wzroku od kartki. Pani Danuta nie odpowiedziała. Zrozumiała, że ta dziewczynka widzi już świat inaczej, że słowo dom nie oznacza dla niej już tego samego, co kiedyś. Minęło dziewięć dni, zanim polski konsulat w Barcelonie zorganizował spotkanie Kingi z rodziną. Miało się ono odbyć w neutralnym miejscu, w biurze jednej z organizacji opiekuńczych zajmujących się dziećmi w trudnych sytuacjach. Pani Danuta, która przez ten czas stała się dla dziewczynki czymś więcej niż tylko tymczasową opiekunką, usiadła z nią na kanapie poczekalni, trzymając za rękę. Kinga była cicha, spokojna, jej twarz nie zdradzała emocji. Jakby już wiedziała, czego się spodziewać i nie liczyła na nic więcej. Drzwi się otworzyły. Pierwsza weszła Marta, zaraz za nią Tomasz, a na końcu Filip. Ich twarze były zmęczone, bladoszare, z oczami podkrążonymi od bezsennych nocy. Marta zrobiła krok w stronę Kingi, ale zatrzymała się w pół ruchu, widząc, że dziewczynka nawet nie drgnęła. Kochanie, zaczęła cicho, głos jej się załamał. Kinga podniosła wzrok. W jej oczach nie było ani łez, ani radości, ani złości. Tylko głęboka, przejmująca pustka. Dobrze się czujesz? Zapytał Tomasz, jakby to była wizyta u lekarza. Tak, odpowiedziała krótko. Filip opierał się o ścianę, trzymając ręce w kieszeniach. Jego spojrzenie raz czy dwa prześlizgnęło się po siostrze, ale nie odezwał się ani słowem. Kinga zauważyła to milczenie i zapamiętała je bardziej niż słowa rodziców. Spotkanie trwało niespełna trzydzieści minut. Rozmowy były płytkie, nie, pełne wymuszonych pytań i pustych zapewnień. Kinga odpowiadała monosylabami. Pani Danuta nie odzywała się, ale czuła, jak każda minuta ciąży dziewczynce coraz bardziej. Po spotkaniu przedstawiciel organizacji zaproponował dalszy kontakt, ale już w Polsce, gdzie Kinga miała wrócić pod opieką rodziny. Powrót był milczący. Lot minął w ciszy. Marta kilka razy próbowała zagrać rozmowę, ale Kinga albo patrzyła przez okno, albo udawała, że nie słyszy. Filip znowu założył słuchawki. Tomasz, zmęczony, zrezygnował z prób naprawy czegokolwiek. Na warszawskim lotnisku czekała Ewa. Przywitała ich bez entuzjazmu, jakby nie było już sił na kolejne emocje. W samochodzie panowała gęsta atmosfera. Kinga nie zapytała, dokąd jadą. Kiedy zobaczyła podniszczony budynek na Pradze i skromne mieszkanie, do którego weszli, nie odezwała się ani słowem. Pierwsze dni po powrocie były ciche i zimne. Ewa oddała Kindze swoją sypialnię, sama przenosząc się na kanapę w salonie. Dziewczynka większość czasu spędzała w łóżku, nie rozmawiając z nikim, tylko czasem rysując w zeszycie, który podarowała jej pani Danuta. Filip unikał jej spojrzenia. Marta próbowała gotować jej ulubione potrawy, ale Kinga ledwo tknęła jedzenie. Tomasz wychodził rano i wracał późnym wieczorem, tłumacząc, że musi szukać pracy, chociaż prawdą było, że nie umiał znieść panującego w mieszkaniu napięcia. Pewnego dnia, przy śniadaniu, Marta odważyła się poruszyć temat terapii. Pomyślałam, że może dobrze byłoby, gdybyśmy wszyscy porozmawiali z kimś, kto mógłby pomóc nam to zrozumieć, powiedziała, zerkając na Kingę. Ja nie mam nic do zrozumienia, odpowiedziała Kinga, nie odrywając wzroku od talerza. Kinga, my popełniliśmy błąd. Wielki błąd. I wszyscy ponieśliśmy konsekwencje. Ale to nie znaczy, że nie chcemy być rodziną. Dziewczynka spojrzała na matkę chłodno. Rodzina nie zostawia. Rodzina nie zapomina. Marta zamilkła. Tomasz, który właśnie wchodził do kuchni, usłyszał to zdanie i zatrzymał się w progu. Filip wstał od stołu i wyszedł bez słowa. Tego wieczoru Kinga wyszła na spacer sama. Przeszła kilka ulic, zatrzymując się przy witrynach, które przypominały jej o Rambles. W kieszeni miała kartkę od pani Danuty, która napisała: Zawsze możesz do mnie napisać. Dom to nie miejsce, to ludzie, którzy cię widzą.
Na ławce w parku otworzyła szkicownik. Na jednej z ostatnich stron narysowała płonący budynek. Ale obok nie było ludzi, tylko sylwetka dziewczynki z cieniem, który ciągnął się za nią jak dym. Minęło kilka tygodni od powrotu Kingi do Warszawy. Jesień rozgościła się na dobre, z liśćmi wirującymi w wietrze i szarym niebem, które zdawało się odzwierciedlać nastrój w mieszkaniu Ewy. Codzienność była pełna ciszy, nieporozumień i prób, które kończyły się niepowodzeniem. Kinga chodziła do szkoły niechętnie, unikając rozmów z koleżankami. Nauczyciele zauważyli, że coś jest nie tak, jej wypracowania stały się mroczne, a rysunki coraz bardziej abstrakcyjne, pełne zgaszonych kolorów i samotnych postaci. Jednak to jedno zadanie, ogłoszone przez nauczycielkę języka polskiego, zmieniło bieg wydarzeń. Konkurs literacki pod tytułem I to, co noszę w sobie, miał zachęcić uczniów do osobistego wyrażenia emocji. Kinga nie planowała wziąć w nim udziału. Przez dwa dni patrzyła na pustą kartkę, próbując znaleźć słowa, które nie byłyby pustym echem przeszłości. Trzeciego dnia, późnym wieczorem, kiedy wszyscy już spali, zaczęła pisać. Opisała Rambles nie jako miejsce zagubienia, lecz jako punkt zwrotny, moment, w którym po raz pierwszy poczuła, że istnieje sama dla siebie. Opisała dźwięki ulicy, zapach paelli, obojętność tłumu i dłoń starszej kobiety, która jako jedyna zauważyła jej łzy. Pisała o ogniu dosłownym i emocjonalnym, który pochłonął nie tylko mieszkanie, ale też to, co kiedyś nazywała rodziną. Pisała też o nadziei maleńkiej, upartej jak źdźbło trawy wyrastające ze szczeliny w betonie. Skończyła nad ranem. Nie pokazała nikomu. Po prostu oddała pracę. Dwa tygodnie później jej nazwisko pojawiło się na szkolnej tablicy ogłoszeń. Zwyciężczyni konkursu. Tekst miał zostać opublikowany w lokalnym czasopiśmie edukacyjnym, a Kinga została zaproszona do udziału w audycji radiowej. Dziennikarka, która przeprowadzała wywiad, była poruszona jej historią. Po emisji program wywołał ogromne poruszenie. Zgłosili się słuchacze, którzy oferowali pomoc, ktoś miał mieszkanie do wynajęcia za symboliczną kwotę, ktoś inny zaproponował korepetycję dla Filipa, inni przesyłali ubrania i artykuły pierwszej potrzeby. Jedną z osób, które odpowiedziały, była dyrektorka fundacji zajmującej się pomocą rodzinom po traumatycznych doświadczeniach. Spotkała się z Martą i Tomaszem w siedzibie organizacji i zaproponowała wsparcie psychologiczne, materialne, a także pomoc w znalezieniu nowego mieszkania. Nie odbudujecie domu z cegieł i pustaków, powiedziała, ale możecie spróbować zbudować coś innego, relację, której wcześniej brakowało. Tomasz, z twarzą pooraną zmęczeniem i winą, tylko kiwnął głową. Marta nie potrafiła ukryć łez. Filip, który towarzyszył im niechętnie, po raz pierwszy od dawna zadał pytanie.
A co, jeśli ona nam nie wybaczy? To nie chodzi o wybaczenie, odparła kobieta. Chodzi o zrozumienie i gotowość do zmiany. Z pomocą fundacji Nowakowie przenieśli się do niewielkiego, dwupokojowego mieszkania w Ursusie. Skromne, ale czyste, ciepłe, z balkonem, na którym Kinga mogła znów hodować swoje zioła. Przez pierwsze dni panował chłodny spokój, ale atmosfera powoli się zmieniała. Tomasz zrezygnował z dotychczasowej pracy i podjął zatrudnienie w lokalnej spółdzielni, co pozwalało mu być częściej w domu. Marta rozpoczęła terapię indywidualną i, za namową psychologa, również terapię rodzinną. Filip zapisał się na warsztaty artystyczne i zaskoczył wszystkich, przynosząc do domu własnoręcznie wykonany portret siostry, nieidealny, ale z wyraźnym światłem w oczach. Kingę zaproszono do telewizji śniadaniowej. Bała się, ale zgodziła się, wiedząc, że jej głos może coś zmienić. W programie opowiedziała o tym, co znaczy czucie niewidzialnym, jak wygląda samotność dziecka wśród bliskich i dlaczego czasem jedna nieznajoma osoba potrafi więcej niż ci, którzy powinni kochać bezwarunkowo. Po emisji programu fundacja otrzymała dziesiątki listów od innych dzieci i nastolatków, którzy przeżyli podobne doświadczenia. Wieczorem, gdy wróciła do domu, zastała Martę czekającą z herbatą. Przez chwilę patrzyły na siebie w ciszy, aż w końcu matka powiedziała: Nie proszę cię o przebaczenie. Proszę tylko, żebyś wiedziała, że każdego dnia próbuję być innym człowiekiem. Kinga nie odpowiedziała od razu. Po chwili skinęła głową. W swoim nowym pokoju powiesiła zdjęcie Rambles. Nie to z gazety, które obiegło sieć. To, które zrobiła sama, już po wszystkim, ulica o poranku, jeszcze pusta, jeszcze cicha. Dla niej nie była już symbolem zagubienia, lecz momentem, od którego zaczęła iść własną drogą.